Środa, 31 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu święty Paweł pisze do Filipian, żeby zabiegali o zbawienie z bojaźnią i drżeniem. A przecież wierzy w Jezusa, który zbawił. Wierzy w Jezusa, który umarł i zmartwychwstał. Wierzy w to, że On jest Panem. Ale też doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że człowiek jest kruchy, człowiek jest słaby, że człowiek nieraz może mówić wielkie słowa, a potem robić swoje w życiu, że człowiek może nieraz pójść za Bogiem, ale potem odwrócić się do Pana Boga. Uważaj, nie kozakuj. Zwróć na to uwagę. Z bojaźnią i drżeniem nie chodzi o to, żebyśmy się trzęśli, ale jak wychodzimy na orlą perć, czy wchodzimy w jakąś bardzo trudną ścieżkę, to musimy pamiętać, żeby uważać, żeby naprawdę uważać, żeby się nie zgubić, ale żeby się zbawić. Jednym ze sposobów na to, żeby właśnie zabiegać o zbawienie, jest trzymanie się Bożego Słowa. Trzymajcie się mocno Słowa życia. Trzymać się, chwycić rękami, jakby uchwycić się mocno czego? Słowa życia. Logos to jest Syn Boży. Słowo, które stało się ciałem, ale to też jest słowo, które Bóg do nas mówi. Trzyma słowo, które daje nam życie. To życie wieczne, które jest zbawieniem, ono już jest w nas, ono gdzieś kiełkuje, ono już zapoczątkowuje, ono w pełni wykwitnie po śmierci, ale trzeba się trzymać tego słowa, słowa życia. Dużo słów pada codziennie, dużo słów słyszymy, dużo słów czytamy, o dużo słowach dyskutujemy, ale czy to jest słowo życia? Czy to są słowa życia? Czy to są słowa, które powodują w nas życie, czy słowa, które powodują śmierć w nas, albo umieranie w innych, albo umieranie w innych. Psalmista już na początku mówi jasno: Pan jest moim światłem i zbawieniem moim. Czyli to słowo życia jest dlatego ważne, że ono daje światło. Naprawdę można się pogubić nieraz w życiu, można nie wiedzieć, jak do wielu spraw podejść i psalmista powie jasno, to Pan jest światłem i zbawieniem, Pan. Dlatego naprawdę, zwłaszcza w takich trudnych sytuacjach, gdzieś na zakrętach dziejów, czy wtedy, kiedy nie wiemy, co robić, wracać do słowa, otwierać Ewangelię, czytać ją, medytować, zastanawiać się, nie koncentrować się tyle na ludziach, co na Bogach, bo na człowieku można się po prostu, można się przejechać. Przeklęty mąż, mówi Jeremiasz, który pokłada ufność w człowieku. Człowiek może być zwodniczy, nawet człowiek może chociaż być jakimś wielkim, ale może być zwodniczym. Chce się oprzeć na Bogu, chce być pewnym, że to, za czym idę, jest oparte na Bogu, tym, który jest Zbawicielem, który jest Stworzycielem świata. On ma być moim światłem, więc warto sobie zadać też pytanie, co oświeca moją drogę w życiu, jakiego światła ja używam, gdzie zwracam często uwagę, czy na co często zwracam uwagę, gdzie szukam mojego zbawienia.
Najpiękniejsza jest Ewangelia w tym sensie, że ona pokazuje przedziwny mechanizm, który jest szalenie ważny. Jezus, mechanizm wyrzeczenia. Jezus mówi, jeśli ktoś nie przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, to nie jest mnie godzien. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. I wydają się te słowa takie strasznie trudne. Ale opowiada Jezus o tym, że jeśli ktoś ma wybudować wieżę, to najpierw zastanawia się, jakie to są wydatki, czy ma pieniądze na wykończenie, bo jak nie skończy, to się będą z niego śmiać. Tak samo ten, który idzie na wojnę, zastanawia się, czy wygra z wrogiem, czy nie. Jeśli czuje się za słaby, no to zaczyna się dogadywać, żeby po prostu nie zostać całkowicie zniszczony. Jezus podsumuje, tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Czyli to, co jest siłą w człowieku, to jest wyrzeczenie. To, co jest siłą, to jest wyrzeczenie. Jakby to, co jest dobrem materialnym, które pomaga wybudować wieżę, to są pieniądze. To, co jest siłą, która pomaga wygrać z wojskiem, to jest liczebność tego wojska. A to, co jest mocą, siłą, bogactwem, które pomaga iść za Jezusem, jest wyrzeczenie. Jeśli nie potrafimy się wyrzekać, jeżeli w życiu wciągamy się do wszystkiego, jeżeli nie potrafimy mówić nie niektórym rzeczom, osobom nawet takim najbliższym, jeżeli kogokolwiek stawiamy ponad Pana Boga, no nie możemy pójść za Panem Bogiem, no nie możemy, bo to się tak nie da. Nie da się po prostu, nie da się pogodzić, nie da się pogodzić tych spraw. I można kochać Boga i bliźniego, trzeba kochać Boga i rodziców, można kochać Boga i dzieci, to wszystko da się pogodzić, ale tylko wtedy, kiedy człowiek postawi Boga na pierwszym miejscu. Jeśli Bóg nie będzie na pierwszym miejscu, jeśli postawi na pierwszym miejscu mamę, tatę, dzieci, przyjaciół, pieniądze, to jak przyjdzie konflikt wartości, no to wyprę się Pana Boga, wyprę się i wtedy to moje pójście za Nim okaże się po prostu jedną wielką hipokryzją. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.